Kto mógłby przypuszczać, że za zaledwie rok od dziś wiele gwiazd nagle zniknie z naszego życia? Zanim to się stało, mieli oni jeszcze szansę pożegnać się ze światem, kto jednak miał pojąć, że ich odejście będzie tak nagłe? Wszyscy oni, choć już teraz są poza naszym zasięgiem, przetrwali w naszych sercach i wspomnieniach. Zachęcamy Cię do wysłuchania opowieści o nich. Jakie mieli marzenia? Kto był dla nich ważny? Czy na końcu ich drogi znalazło się szczęście? Wszystkie te pytania oraz wiele innych smutnych i pięknych historii na Twoje uszy. Posłuchaj naszego opowiadania i razem z nami pożegnaj wszystkie gwiazdy, które postanowiły odejść w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
W roku dwa tysiące dwudziestym drugim niestety pożegnaliśmy wiele gwiazd. Osoby zmarłe ze świata kultury to między innymi Jan Nowicki, Mariusz Walter, Emilian Kamiński, Witold Paszt, Franciszek Pieczka, Barbara Krafftówna czy też Janina Traczykówna. Powspominajmy gwiazdy, które odeszły w zeszłym roku. W mijającym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wiele się wydarzyło. Część gwiazd musiała pogodzić się z utratą bliskich i spędziła smutne święta. Był to trudny czas między innymi dla Krystiana Ochmana, Macieja Musiała czy Przemysława Sejleti. W ostatnich miesiącach ze światem pożegnało się również wiele osób związanych ze światem kultury. Barbara Krafftówna, Witold Paszt, Tadeusz Borowski, Krzysztof Peczakis, Rolnik szuka żony, Natalia Madejczyk, Kazimierz Mazur, Franciszek Pieczka, Dawid Ozdoba, Jerzy Połomski, Jan Nowicki, Monika Dyk-Ćwikła, Mariusz Walter czy Emilian Kamiński to tylko część gwiazd zmarłych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Lista osób związanych ze światem showbiznesu, które podzieliły ten tragiczny los, jest znacznie dłuższa. Choroby, nieszczęśliwe wypadki, a także samobójstwa to tylko część przyczyn śmierci znanych i lubianych, których nie ma już wśród nas. Odchodząc, gwiazdy pozostawiają po sobie nie tylko dorobek artystyczny czy wspomnienia, ale też pustkę w sercach najbliższych. Mijający rok z pewnością był trudnym czasem dla rodzin i przyjaciół artystów, którzy opłakiwali zmarłych, a także ich wiernych fanów. Osobom, które straciły bliskich, życzymy dużo sił.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.